Zupełnie nie masz racji. W Ever After High jest na pewno więcej rebelsów niż royalsów.
Zakład? Spójrz na Apple White. Pielęgnuje tradycję Royalsów, będąc przy tym przykładem piękna.
Fakt, ale spójrz na Raven Queen. To Rebels, który pisze swoją historię na nowo.
Briar Beauty jest 100-procentowym Royalsem.
Cerise Hood, zupełnie w
Blondie Locks, Ashlyn Ella, Holly O'Hare.
Cedarwood, Hunter Huntsman. Poppy O'Hare.
A, przepraszam, hej! Tutaj to ja, tak! A co powiecie o Kitty Cheshire? Trudno ją zaszufladkować, nie?
Kitty to zdecydowanie Rebels.
Kitty Cheshire jest Royalsem.
Wiesz, po prostu ją poobserwujmy, dobrze? Przekonamy się, że jest Rebelsem.
Royalsem. Tutaj Kitty gra w drużynie Royalsów. Patrz, miałam rację.
Nie tam, utrudnia swoim grę. Tak robią rebelsi.
A tu pije herbatkę z Duchess Swan, z Royalsem.
W herbaciarni Madeleine, ulubionym miejscu rebelsów. I patrz tutaj, tylko Rebels zrobiłby coś takiego na lekcji.
Płatanie psikusów jest zapisane w księdze Kitty. Idzie za swoją historią, jak każdy Royals.
Cześć, Kitty! <laughs> Czy mogę cię o coś spytać? Bo narratorzy cię obserwowali, wiesz, i...
I pewnie chcieliby wiedzieć, czy
Gaunter O'Dim, zwany panem Lusterko.
jestem royalsem, czy rebelsem.
Ona wie? To nie w porządku.
I nie elegancko.
Powiedziałabym im, ale wtedy nie byłoby już zabawnie. Chaos sprawia, że ludzie są ciekawscy, a to sprawia, że kotki mruczą. <laughs> Pora na kocią drzemkę.
Nie wiem, co myśleć. Czy więcej jest rebelsów, czy royalsów?
Spójrz, to Duchess Swan, to Royals.
A tak? A co powiesz o Madeleine Hatter, co? Nie ma większego rebelsa niż ona, mam rację? Mam.
Nie masz.